W tym filmiku zrobimy sobie dwa zadania. Tak naprawdę to będą dwa zadania z prostokątów. Zacznijmy od tego. Prostokąt A', B', C', D' jest podobny do trójkąta ABC. ABCD jest na rysunku. Oblicz skalę podobieństwa tych figur, jeśli obwód prostokąta A', B', C', D' jest równy 20 plus 20 pierwiastków z 3. I teraz mamy, słuchajcie, narysowane i wiemy, że przekątne przecinają się pod kątem 60 stopni. Znamy długość krótszego boku prostokąta. No i teraz no, z czego, od którego musimy wyjść, to, że przekątne dzielą się na połowy w prostokącie, więc automatycznie ten trójkąt tutaj jest równoramienny. Skoro tu jest 60, to tutaj zostaje nam po 60. Automatycznie mamy, kochani, zobaczcie, trójkąt równoboczny. Tu jest to samo. 8, 8, 8. I można sposobem takim, że liczymy z kątów, ale myślę, że ja zaproponuję Wam, kochani, tutaj spójrzcie na ten trójkąt. 1 bok 8, 16 to przekątna i policzę sobie brakujący bok. Po co? Żeby mieć skalę, dobrze byłoby mieć ten drugi obwód. Więc mamy 8 kwadrat, dodać x kwadrat równa się 16 kwadrat. 64 plus x kwadrat równa się 256. No dobrze, to teraz sobie przenosimy. X kwadrat równa się 256 odjąć 64. 256 odjąć 64. Tu mamy 2. Tu mamy, moi drodzy, 15, mamy 192. No to x równa się 192. Jak damy na 2, to będzie 90, ile? 6? Tak, 96 jest 50, 96 na 2, 48 na 2, 24 na 2, 12 na 2, 6 na 2, 3 i na 3, 1. Mamy para dwójek, para dwójek, para dwójek. 2 razy 2 razy 2, 8. No i pierwiastków z 3. 8 pierwiastków z 3. No i mam. To znaczy, że obwód mojego prostokąta ABCD, pamiętacie, 2a plus 2b, czyli 8 plus 8, 16 i 8 pierwiastków z 3 plus 8 pierwiastków z 3 jest 16 pierwiastków z 3. Mam policzyć, moi drodzy, oblicz skalę podobieństwa tych figur. Nie jest napisane, który do którego, więc wszystko jedno. Więc skala K, jeden obwód to jest 20, dodać 20 pierwiastków z 3, Drugi obwód to 16, dać 16 pierwiastków z 3. Jeśli tu wyłączę 20 przed nawias,
Tam się śmieje.
a tu,
Coś się, ja coś się tak śmieje dziwnie.
o, mam, zobaczcie, tu mi się skróci, 20 szesnastych, czyli jak na podzielę na 4, to mam 5 czwartych. I mam. I jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Prostokąt o bokach x i 4 jest. Wiemy jeszcze, że x jest większe od 4. Słuchajcie, ja zmażę tablicę. O, i mamy tak. Prostokąt o bokach x i 4. I wiemy, że x jest większy od 4, czyli tu będzie x, tu będzie 4, tak? To jest ta informacja, żeby rozszyfrować, które to szerokość, które to długość. Czyli x jest większy od czwórki, czyli to x to jest ten dłuższy bok. Jest podobny do prostokąta o bokach 6 oraz x plus 5. Tak, będzie większy dlaczego? No bo jest x plus 5, jest 6, wszystkie boki są większe. I teraz tak, skoro x jest większy od czwórki, to na pewno x plus 5 będzie tym dłuższym bokiem, a szóstka będzie tym krótszym. Mam. Uzasadnić, że suma obwodów tych prostokątów jest równa 70. No, żeby w ogóle coś o obwodach, to muszę <laughs> policzyć te długości boków. Uwaga! W treści zadania jest podane, że one są podobne, czyli stosunek odpowiednich boków jest taki sam. Mogę też oczywiście napisać, że skala to jest 4 szóste, czyli 2 trzecie. I mogę napisać, że skala to też będzie x, x plus 5, czyli x do x plus 5 powinno się równać 2 trzecie. Ewentualnie mogłam od razu napisać, że 4 do 6 równa się x do x plus 5. Teraz, kochani, mnożę na ukos, na krzyż 3 razy x 3x, 2 razy x 2x, 2 razy 5 10. Przenoszę na jedną stronę. Dostaję, że x równa się 10. To znaczy, że obwód nazwę to pierwszym. To są 2 razy x, czyli razy 10, dodać 2 razy 4, dostajemy 28. Obwód drugi to niech będzie ten, czyli tak, tu będzie 10, 5, 15, czyli 2 razy 15, dodać 2 razy 6. I mam 30 plus 12, dostajemy 42. Miałam wykazać, że suma obwodów wynosi 70. Obwód pierwszy plus obwód drugi, 28 plus 42 jest 70, co należało
Oj,
dowieść.
Ma ścianę.